Jak tu ciemno! Aj! Tu są jakieś potwory! Co? Karaluchy? Wynoście się stąd! Natychmiast! Dałabym im popalić. Zjadły całą moją pizzę, co za pech!
Oh, man!
O, owoce! Świetnie, zaraz zrobię z nich pizzę. Maska ninja na miejscu?
Okay.
Miecze na miejscu? Zaczynamy! A ja! Pokroję arbuza w ten sposób. W porządku, spód pizzy gotowy. Teraz pokroję dodatki. Do dzieła! Raz, dwa i gotowe. Właśnie tak prawdziwy ninja robi pizzę. Świetnie! Teraz można poczęstować Justina. Justin, zobacz jaka pizza. Wow! Spróbuję. To jest takie dobre. Sama oceń. Britney to po prostu odlot. Pięć gwiazdek. Super. Co za interesujący film. Auć, trafiło mi się ziarenko. Mam pomysł. Zaraz przesypię wszystkie ziarna na patelnię. Teraz potrzebuję wyciskarki do owoców. Jest. Podstawiam pod nią patelnię i wyciskam sok z arbuza do ziarenek. Właśnie w ten sposób. Teraz stawiam to na kuchence i przykrywam pokrywką. Zaczyna pękać. Mój arbuzowy popcorn jest gotowy. Wsypuję go z powrotem do wiaderka. Hop. Muszę poczęstować Justina. Zobacz, to popcorn arbuzowy. Wow, jest naprawdę dobre. Chcę jeszcze szybko. Daję mu pięć gwiazdek. I kolejna łyżka. Co? Co to za hałas? Pianki marshmallow na ognisku, czuję się jak na kempingu. Trzeba natychmiast ugasić ogień. Justin, trzymaj się, uratuję cię przed pożarem. A, co ty robisz? Britney, jestem teraz cały w pianie. Ups. Ups. E, zaraz to naprawię. Wezmę folię i włożę ją do skórki po arbuzie. A teraz wsypię do środka węgiel i przebiję skórkę drutami. No i domowy grill gotowy. Robię jeszcze dziurę i podpalam węgle palnikiem. O tak, temperatura jest idealna. Masz, Justin, nie smuć się. Przyniosłam ci bezpieczne ognisko. Spróbuj na nim coś upiec. Wow, idealny stopień wysmażenia. Mmm, Britney, jesteś geniuszem.
Jestem taki spragniony. No w końcu. Co? Pusto? I co robić? Britney, wszystko wypiłaś? Zaraz to naprawię. Odkroję górę z arbuza. Teraz potrzebuję blendera. Ojej, ale ma moc. Muszę zamienić cały miąższ w puree. To, to jest to, świetnie. Uff, teraz potrzebuję ciemnych okularów. Słomka i odpowiednie oświetlenie. O tak, jestem w kurorcie. Co się dzieje? Co? Co to ma być? Pożycz mi to, wywiercę otwory. Mogę włożyć tu jeszcze kilka słomek.
Awesome!
Co? To dostawa coli? Mogę wziąć butelkę? Dobra, Justin, spadaj. Wlewam kolę do mojego koktajlu i przykrywam go pokrywką. Gotowe! Nie możesz się doczekać? Ustawmy to szybko. A teraz spróbujmy. Mmm. Pyszne, co? Ekstra. Mmm, uwielbiam żelki. Ja też chcę trochę. Zjadłaś wszystko? Znowu? Nie martw się, mam pomysł. Będę potrzebować arbuza i monety. Teraz przetnę arbuza monetą. Właśnie tak. Ostrożnie. A teraz potężny cios. A ja! Gotowe! Teraz trzeba zamienić miąższ w sok. To jest to. Dodam żelatynę, wodę i rozmieszam. Poczekam, aż zastygnie. Super! Położę go na desce i pokroję. To wszystko. Teraz przeniosę to na talerz. Pięknie. Mam nadzieję, że Justinowi się spodoba. Ej, parodiujesz mnie? Lepiej spróbuj tego. Wow, to wygląda jak oczy. Spróbujmy. Mmm, smakuje trochę dziwnie. No najwyżej dwie gwiazdki. Ej, Justin, moja kolej. Daj mi to. Dziękuję. W końcu mogę zrobić moją rzeźbę. Kilka nacięć, tutaj, jeszcze kilka kreseczek tutaj i jeszcze tutaj. I tutaj. O tak, czas zrobić buzię z zębami. Zaraz je wytnę. Dorobię oczy.
Właśnie tak. Okej. A teraz wytnę kawałek z tyłu. O tak. Wyjmę miąższ, albo jeszcze lepiej zjem. Mmm, wspaniale. Co za pyszności. Teraz założę czepek na włosy i mogę założyć maskę. Ha, jestem minionkiem! Widziałeś to? Super, co? Pytaj za broń. Zaczynamy!
Come on!
A oto i karaluchy. Módlcie się, robale! Wynocha z naszej kuchni! Więcej tu nie przyjdą! Udało nam się! Przybij piątkę. Mam już wszystkie potrzebne składniki. Tylko żebym tego nie upuściła. Za dużo wzięłam. O nie! Wszystkie jajka się potłukły. Dobra, mam coś tajnego pod stołem. Moje małe królestwo smoków. Witam, moje małe smoczusie. Wasza mama przyszła po jajko. Świetnie. Suzy, jesteś pewna, że to kurze jajko? Wygląda naprawdę dziwnie i przerażająco. Nigdy takiego nie widziałam. Jak to się stało, że było pod naszym stołem? To dziwne. Skąd je masz? Czy to ważne? Tam już niczego nie ma. Zacznijmy gotować. Musimy jakoś rozbić to wielkie jajko. Wiem, co mi pomoże. Znam kilka fajnych chwytów. A ja! Suzy, wszystko w porządku? I tak znajdę sposób, żeby rozbić to jajko. Wiem. Mam tu przecież młot. Wiesz, kim jest Thor? Dał mi ten młot i w końcu mogę go użyć. No to boom! O, jest pęknięcie, widzisz? W końcu jajko pęka. Suzy, wszystko w porządku? Dalej trzeba wbić jajko do miski. Hurra! Oto żółtko. Co tam dalej? No właśnie, mąka. Kurczę, Lili, gdzie jesteś? Nic nie widzę. Suzy, jesteś tutaj? Jestem w chmurze mąki. Ojej. Kichnęłam. Dobrze. Kontynuujmy. Teraz wlewam mleka. I wszyściutko dokładnie mieszam rękami. Wow, to ciasto jest takie miękkie, jak slime. Gotowe. Teraz musimy rozwałkować je naprawdę cienko. To proste. To jest takie relaksujące. Suzy, brawo! Sama zrobiłaś ciasto i je rozwałkowałaś. Wiem, Lili. Teraz trzeba odcisnąć kratkę na cieście, aby uzyskać ładny wzór. Gotowe. Wstawiamy do piekarnika.
Przecież trzeba upiec nasze ciasto. Wykonałam swoją pracę, a ty, Lili? Hmm, muszę pomyśleć. Mam gdzieś mały patyczek do lodów. Ale jest za mały. Muszę wymyślić coś większego. O właśnie! Ta deska będzie świetnym patyczkiem do lodów. Trzeba ją tylko troszkę przyciąć. Suzy, nie martw się, wiem co robię. Uff, to jest to. Ojej, Suzy, przepraszam, nie chciałam. W porządku. Pokaż mi, co masz. Ups, stłukłam wazon. Może babcia nie zauważy. Patrz, zrobiłam patyczek do lodów. Wyszedł świetnie, co? Rzeczywiście. O, mój rożek jest gotowy, muszę go szybko wyciągnąć. Gdzie jesteś? Wow, jak ładnie pachnie. Lili, spójrz, jaki piękny. Teraz musimy zawinąć ciasto w rożek, póki jest gorące i nie zastygło. Wlewam nutellę do środka. Fajnie, co? Bardzo mi się podoba. Ogarnęłyśmy pierwszą część. Teraz musimy zrobić same lody. Potrzebujemy mleka. Wlejemy je do miseczek. Dlaczego butelka się nie otwiera? O nie, rozlałam mleko. Moja sukienka, włosy i makijaż są zrujnowane. Trzymaj ręcznik. Dzięki, Lili. Uff, już jest okej, zaczynam. Dobra, trzeba wlać mleko do miseczek, teraz dodajemy cukier. Ważne jest, aby nie przesadzić. Mnie troszkę cukru i tobie. Świetnie. Co dalej? Hmm, no tak. Dodajmy trochę syropu truskawkowego. Świetny pomysł! Nalej więcej, żeby było super, mega słodkie i pyszne. Nie ma problemu, Lili. Dodaję trochę syropu do mojej miski i do twojej. Gotowe. Teraz zaczyna się zabawa. Musimy wszystko wymieszać. Świetnie. Brawo my. Ale fajnie. Teraz wkładamy nasze mieszanki do lodówki i czekamy. Możemy chwilkę odpocząć.
Hej!
O matko, Lili! Przestraszyłaś mnie. Cześć, Suzy! Mam pomysł na lody na patyku. W lodówce jest tyle kostek lodu. Użyję ich wszystkich. Ułożę je w prostokąt i posmaruję kremem.
No to zaczynam. Idealnie. Mam teraz jednego wielkiego loda. A teraz wcisnę w niego mój gigantyczny patyczek. I przykryję go kolejną warstwą lodów. Trzeba wszyściutko wyrównać, aby lody się nie rozpadły. Kurczę, chyba o czymś zapomniałam. E, mogę pomóc? Tutaj trzeba jeszcze podrównać. Teraz jest idealnie. Dokładnie, nie mogę uwierzyć, że na to nie wpadłam. Ojej, moje lody! Pewnie są gotowe. O tak, moje lody truskawkowe są gotowe. Przełożę je teraz do rożka waflowego. Patrz, prawdziwa magia. Mam jedną gigantyczną gałkę lodów. Czyż to nie fajne? Sama to wymyśliłam. Teraz kładę ją na rożku. Mamy to! Najpiękniejszy rożek do lodów, jaki w życiu widziałam. Lody zrobione. Brawo my. Tak, ale chyba o czymś zapomniałyśmy. Nie pamiętam o czym. Wiem! Zupełnie zapomniałam o polewie czekoladowej. Muszę pokryć lody czekoladą, akurat tyle będę potrzebować. Suzy, wiesz, jak szybko można roztopić całą tę czekoladę? Hmm, wiem. Potrzeba do tego czajnika. Włączamy czajnik, czekamy, aż się zagotuje i zalewamy całą czekoladę wrzątkiem. W ten sposób szybko się roztopi. Wow, Suzy, jesteś taka mądra. Znasz takie fajne triki. Użyję szczypiec, żeby wyjąć opakowanie. Nie chcę się poparzyć wrzątkiem. Hurra! Czekolada się rozpuściła. Okej, teraz muszę pokryć całe moje lody cienką warstwą czekolady.
All right, all right, all right.
Jak pięknie spływa po lodzie. Wygląda bardzo apetycznie. Ale czegoś tu jeszcze brakuje.
Yes!
No właśnie. Oreo! Ale nie całych ciastek, a kruszonki. To będzie super pyszne. Nie ma nic lepszego od Oreo. To prawda. No to posypmy moje lody posypką.
Okay.
Ale pięknie. Już chcę posmakować. Spróbujmy to podnieść. Ojej, te lody są takie ciężkie. Dałam radę. Wyglądają magicznie. Teraz trzeba włożyć je do lodówki, aż całkowicie zastygną. Świetnie. Mieszczą się. Oho, już twardnieje.
Hmm. Ja też udekoruję mój rożek w jakiś ciekawy sposób. Mam tu całą torebkę tęczowej posypki. Muszę ją tylko otworzyć, w czym jak zwykle jestem kiepska. Mam pomysł. Suzy, boom! Posypka się rozsypała, ale otworzyłaś. Okej, myślę, że musimy teraz posypać ten truskawkowy rożek. No dalej. Ta posypka jest taka ładna. Zaraz posypię nią calutki rożek. Będzie jeszcze ładniejszy. To takie słodkie. Gotowe.
Awesome!
Ojej, Lili, co z tobą? Dokąd idziesz? Czy moje lody już są zamrożone? O tak, wspaniale. Są jeszcze lepsze niż wcześniej. Ale super! Suzy, brawo my! Udało nam się zrobić takie gigantyczne lody. Wystarczy porównać z tym małym lodzikiem. Lili, pospieszmy się i spróbujmy. Hmm, coś tu nie gra. Spróbuję ugryźć tutaj. Tak lepiej. Ja też chcę spróbować. Wow, tęczowa posypka robi robotę. To jest naprawdę pyszne. Nie mogę się oderwać. Ojej, jaki pyszny rożek waflowy. Lili, chcesz się zamienić? Wow, Suzy, twoje lody truskawkowe są takie pyszne. A chcesz spróbować moich? Jasne. Wow, jakie dobre. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie jadłam. Uwielbiam lody. To teraz mój ulubiony deser. Suzy, całkowicie się z tobą zgadzam. Czekolada i lody, co może być lepszego? Dziewczynki, co tu się wyprawia? Jecie lody? A zupa zjedzona? Czy wy w ogóle jadłyście coś normalnego przed zjedzeniem słodyczy? Posprzątajcie to szybko. Nie lenić mi się tu, wycierajcie dokładniej. Brawo, dziewczynki. No co tam, misie? Chcecie troszkę Coca-Coli? Chciałabym, żeby wszystko na świecie było smaku coli. Co nie, misiu? Oj, obraził się. I zapomniał o swoim miodzie. Myślę, że nie będzie miał nic przeciwko, jeśli spróbuję troszkę. Mmm. Misiek ukrywał przede mną taki pyszny miód. Mam pomysł. A co jeśli połączymy Coca-Colę z miodem? Dodam troszkę do coli. Myślę, że wyjdzie super. No i gotowe. Usuńmy zbędne rzeczy. Teraz zamkniemy butelkę i mocno potrząśniemy. Właśnie tak. Widzę tu zamrażarkę. Włóżmy do niej butelkę i poczekajmy chwilę.
Mm, no kiedy wreszcie kola zamieni się w miód? Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. O! Udało się! Gotowe! Mam nadzieję, że to jest pyszne i Emmie na pewno się spodoba. Emma, szybko spróbuj mojego kulinarnego arcydzieła. Wow, Coca-Cola, ale dlaczego nie leci? Czy to jakiś żart? A, trzeba przycisnąć. To niezwykłe, spróbuję. Mmm, smakuje jak miód, tylko zrobiony z coli. To super. Kręcimy się, kręcimy. Oj, przesadziłam. Lody wszystko naprawią. Jakie dobre. O nie, skończyły się? Halo, czy są tu jakieś lody? Jak zawsze, wszystko co dobre szybko się kończy. Ale mam pomysł. Zrobię własne lody. Potrzebuję tylko sprayu do zamrażania. O, to i on. Oj, jak szybko działa. Świetnie. Można zamrozić dowolną powierzchnię, a potem zrobić na niej własne, niepowtarzalne lody. W moim przypadku oczywiście z Coca-Colą. Nalejmy troszkę mleka i słodkiej coli. Teraz musimy to wszystko wymieszać, aby powstały upragnione lody o smaku Coca-Coli. Jestem geniuszem! No i gotowe. Pozostało tylko pokroić je w paski i zwinąć w ładne ruloniki. To będzie obłędnie pyszne. Jestem tego pewna. Muszę jak najszybciej zanieść to Emmie. Ostrożniej! Zniszczyłaś moją konstrukcję! Zostaw to na później, zobacz, co ci przyniosłam. No dobra. Mmm, to jest pyszne, Britney, te lody są niesamowite. Żelki i kola to idealne połączenie. Co? Skończyły się? Jak to możliwe? Kurczę. Ktoś ma chyba imprezę i mnie nie zaprosił. Pożyczę to sobie, okej? Nikt nawet się nie kapnie. Mam świetny pomysł. Zrobiłam własne lody, więc mogę też zrobić żelki. Przecież to proste. Dodajemy wszystkie składniki. Mieszamy. A teraz musimy ostrożnie przelać to do foremki. Jeden miś, dwa misie, trzy misie. Voila! Wszystkie misie gotowe. Uwaga, testujemy. Gotowe. Można wyjmować. No hej, misiu. Nie da się ich odróżnić od sklepowych. Teraz mogę zrobić niekończący się zapas żelków o smaku Coca-Coli. Muszę to pokazać Emmie. Emma! Uwaga, nadchodzę! Jestem zajęta, tańczę, co to jest? Mogę spróbować? Zrobiłam żelki, co o nich sądzisz? Smakują ci? Super!
Co my tu mamy? Kole, cukier, kakao... A, i... A, psik! Mąkę! No i pustą foremkę. Wiem, co z tego będzie. Teraz wymieszam wszystkie składniki i oczywiście dodam Coca-Coli. Pozostało tylko wymieszać. Nadchodzi pyszna babeczka z Coca-Colą. Oj, coś rośnie. Gotowe. Mm, pachnie wspaniale. Biegiem do Emmy. A oto i ona. O, co tak ładnie pachnie. Britney, upiekłaś coś dla mnie? Wow, nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Daj mi to. Mmm, pyszne. Britney, brawo. Na scenę wjeżdża profesjonalny skateboarder. Pokonuje wszystkie przeszkody i... Co to jest? Maszyna do robienia waty cukrowej? I wata też tu jest. Wow! Pyszna. Co by tu wymyślić? Kola, oczywiście. Dodajmy troszkę coli do maszyny i zobaczymy, co się stanie. Uruchamiam. Coś zaczyna się dziać. Nadszedł czas na zebranie plonów. Nawijam. Chcę dużo waty. I jeszcze więcej. I jeszcze więcej. Co by tu jeszcze zrobić? Zrobię uszy. A tu o tak, tego nie potrzebujemy? Tak lepiej. Tu przytnę. Jeszcze to i gotowe. Miau, miau. Emma, mam dla ciebie niespodziankę. Rany, co to za bestia? A kysz! A, to przecież kotek. Spróbuję cię, kotku. Wow, jesteś niesamowicie pyszny. Brawo! Czuję, że babcia coś pichci. Co to jest? Naleśniki! Ale wyraźnie brakuje im troszkę Coca-Coli. Nie sądzę, że babcia będzie miała coś przeciwko. Pożyczę na chwilę jej patelnię. Zaczyna bulgotać. Dodam sekretny składnik. Gotowe! Naleśnik z Coca-Coli to nie to samo, co naleśnik babci, ale też jest pyszny. Poczęstuję Emmę. Gotowe! No i hop! Częstujcie się, kochani. O rety, co to jest? Naleśnik z Coca-Coli? Wygląda ciekawie. A jak smakuje? Fuu, to obrzydliwe. No Britney, tym razem ci nie wyszło.
Lizaki w formie kryształków wyglądają super. Warto bliżej im się przyjrzeć. Gdzie mój mikroskop? Świetnie. O, a skąd się tu wzięła Coca-Cola? Po co mi ona? A, no tak! Można przecież zrobić kryształki z Coca-Coli. Dlaczego wcześniej na to nie wpadłam? To dziecinnie proste. Zaczynamy i mieszanka jest już gotowa. Pozostaje tylko wlać to wszystko do szklanki. Teraz wezmę patyczek, cukier i na przykład spinkę do włosów. Zostawmy to na chwilę, żeby kryształ urósł. Wow, już zaczyna rosnąć. To na pewno będzie dobre. Proszę bardzo, wszystko gotowe. Muszę natychmiast pokazać to Emmie. No siemka wszystkim, witajcie na kanale Emmy i Misia. Britney, weszłaś w kadr, co to jest? O, chcę tego spróbować. No nieźle, smakuje mega. Wypicie butelki coli to dla mnie pikuś, a nawet więcej niż butelki. Mam pomysł. Potrzebuję gumowych rękawiczek. Ustawię wszystkie butelki obok siebie i skleję je taśmą. To będzie fantastyczne, zobaczycie. Wzmacniamy tu i tutaj. Dodajemy troszkę kleju i przyklejamy miękką, przypominającą chmurkę watę. Już się domyślacie, co to będzie? Do czego jeszcze można wykorzystać puste butelki po coli? Zrobimy z nich ładną, miękką pufę. Emma z pewnością oszaleje na jej punkcie. To będzie idealny prezent. Czas na pedikir. O nie, nie dosięgnę. Wow, Britney, to dla mnie? W samą porę. Super. Wygodnie się na niej odrabia lekcje. Misiek ma swoje siedzenie. Dzięki.